Panie kochany, co to ma symbolizować? Proszę mi.
Kate, our hero.
Cześć, cześć, hello. Hi.
Alessandro.
Tutti e due.
Kamera, akcja! I teraz możesz tekstem nawet polecić.
Silvia, che hai combinato? Dico, combinato di nuovo qualcosa?
Dai, apri la porta e se no te la sfondano.
No, niestety nie starcza nam.
To, że z ekipą, z którą znamy się na co dzień i pracujemy w Warszawie, to, że byliśmy tutaj wszyscy razem, to na pewno pomaga przy zrealizowaniu tak dużej ilości materiału, bo jednak trzeba sprawnie pracować i myślę, że to, że ekipa jest zgrana, to na pewno w takich sytuacjach pomaga.
Hey Silvia, hai ospiti, no?
Dużo ludzi.
Z tym, co chciałeś.
Wcale się nie śmiałam.
To uwierzyłem, że chory jestem.
Ja się tak poczułem.
Te lo ricordi, vero?
Jakbyśmy reklamę robili.
Kamera! Poszło!
Quasi all'antica macina. Ok, grazie.
Trzecią sceną będzie scena o tak.
Reżyser wie, z kim jak pracować, jaki aktor, który ma jaki temperament, co trzeba powiedzieć, jak trzeba się zachować, nie wiem, jak ekipę motywować do tego, żebyśmy jednak dali radę. Myślę, że to, że pracujemy ze sobą długi czas, na pewno w takich sytuacjach pomaga.
I stop, bardzo ładnie.
To jest atmosfera, która była w cała ekipa. Często pomagaliśmy sobie.
Dobra, dziewczęta, decyzja, bo nie będę tak stał.
I reżyser do dyrektora zdjęć, i charakteryzacja, i operator, i wszyscy pomagaliśmy sobie, bo wiesz, jesteś w plenerze od rana do wieczór, nie jest łatwo i to trzeba, i to było, i ekipa jest miła, i to razem robiliśmy.
Ten pesto to już nie... To nie
Questo pesto, ten pesto, questo pesto.
Tak?
Buongiorno, buongiorno, co tam, o co chodzi?
Dobra, ja mogę robić.
O, wreszcie może będę miał jakieś nagranie bez worka na głowie.
Kosmos, jesteś równie piękny.
Tak?
Di chi sono queste macchine?
Questa è una è della chiesa, l'altra è uno che abita qua sotto.
Tak. Już się przejaśnia, już się przejaśnia.
Bo to takie suchary są.
To muszę to zobaczyć po prostu.
Aha.